Siema, siema, dzisiaj z wami Adson. Czarny stretch, naklejki T N T. Być może tam w środku jest dynamit. Otwórzmy i sprawdźmy. Sprawdźmy. O, się ukułem! O, Jesus. Prawie sobie obciąłem palca. I to dla was. To musicie docenić i za to kliknąć suba i dzwoneczek. Bo prawie, prawie zostały mi palce stolarskie. Czyli nie wszystkie. Bo tu powinien być nożyk introligatorski.
To dopiero byś nie miał tego palca.
Raz sobie ciachnąłem, poczekaj, w którą to rękę? W tą. Wbiłem, to pan doktor powiedział, że jakbym przyjechał trzy dni wcześniej, to byśmy to szyli. Ale jakoś tam udało mi się to zalepić duct tape'em i działało. O, mamy tu jakieś czarne opakowanie. Sony ult field trzy. Już widzę małe problemy w związku z tym, że Sony nie wrzuciło tego w żaden karton, a firma kurierska T N T nie doceniła wagi przesyłki, tak więc opakowanie zewnętrzne jest niestety trochę zniszczone. Jakby to było Lego, bym to odesłał. Zagnieciony róg, zagnieciona góra, tu pęknięcie, tu też zagniecenie. No, miejmy nadzieję, że w środku głośnik jest w całości. Mm, w takim przyjemnym pokrowcu materiałowym znajdziemy jeszcze mnóstwo papierologii, ale do tego Sony nas przyzwyczaiło. No i tu mamy jeszcze pudełeczko, a w pudełeczku znajdziemy kabelek do ładowania U S B C na U S B C, made in China i paseczek do połączenia. Tu mamy logo Sony, takie metalowe zaczepy. No i jest faktycznie tam napisane, że jest to ult, alt, jak wolicie, power, sound. Być może jest tam coś dalej. Więcej po rozwinięciu się tego dowiem. A teraz przechodzimy do głośnika. No, jak go zobaczyłem teraz, to zdecydowanie przypomina mi głośnik Sony ult field pięć, tylko że nieco mniejszy. Na froncie oczywiście logo Sony, ładne takie boczki z membrankami pasywnymi, z tyłu jakaś niteczka i mała zaślepka. O, shit, pod którą znajdziemy Yy, przycisk baterii, jak również gniazdo ładowania i nic więcej się tu nie znalazło. A bo tu jest chyba jeszcze... A, bo tu są jakieś te. Dobra, oto zaczepiamy pasek. Ja myślałem, że to jeszcze jakieś zacze- zaczepy są. Znaczy zaślepki, a to są zaczepy wyjmowane. No to akurat jest fajnie przemyślane, muszę przyznać, te chowane zaczepy do paska, że one tam na mnie zaburzają wyglądu zewnętrznego naszego głośnika. Na górze panel sterowania klasycznie, czyli włącznik, Bluetooth Connect, play, pauza, odbieranie połączeń, plus, minus, jak również przycisk Alt. No i możemy demo włączyć. Muszę... Dobrze, spoko, już. Nie krzycz na mnie. Już nie krzycz na mnie. Już cię paruję. Już cię paruję. Powiąż. To zabiorę sobie na boczek, żeby wam się, żeby wam to nie zaburzało kadru. Ustawmy go przed sobą, a i włączymy sobie demo. Muszę przytrzymać przez pięć sekund. No, wywołało mi asystenta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I didn't understand that.
Wywołuję asystenta, więc pewnie podczas gdy jest niepołączony, możemy sobie skorzystać z wersji demo. Natomiast jeśli jest połączony, to możemy sobie skorzystać yy, z pełnej wersji oczywiście i odsłuchiwać nasze ulubione utwory. Na początek zaczniemy You Really Got Me.
Should know better, 'cause you always do this to me. Do this to me. But you start to play, play to disbelieve what I don't make. And I promised myself it would never happen again. But oh, here I stand, heartbroken and weary. Really got me, really got me.
Coś basowego. Dużo basów obcina ten przycisk. Coś rockowego.
Oczywiście przebitki wyglądowe widzieliście w trakcie odsłuchu, żebyście nie musieli cały czas oglądać mojej facjaty. E, przycisk Alt w tym wypadku naprawdę zmienia bardzo dużo. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego głośnika, to zadawajcie je pod tym filmem, a ja postaram się w teście na nie wszystkie odpowiedzieć. Do zobaczenia w pełnym materiale.
Pełnym?
W pełnym.